Dziadków nie psocimy, tylko dobrze wam życzymy. Wy bronicie nas od drapki, bośmy małe rozrabiaki. Całujemy was serdecznie, żyjcie długo, nawet wiecznie. Moja babcia nie jest siwa, świetnie biega, nieźle pływa. Dobrze wie, co słychać w świecie, bo się zna na internecie. Babcia, babcia, ukochana, babcia, babcia, roześmiana. Babcia w środku całkiem młoda, jeszcze wnukom siły doda. Babcia, babcia, ukochana, babcia, babcia, roześmiana. Babcia w środku całkiem młoda, jeszcze wnukom siły doda.
I ona powiedziała, ukochana,
Z dziadkiem lubię łowić ryby, albo walczyć tak na niby. Z nim zdobywam górskie szczyty, bo to kompan znakomity. Dziadek, dziadek, ukochany, dziadek, dziadek, niezrównany. Dziadek życia wciąż ciekawy, zawsze chętny do zabawy. Dziadek, dziadek, ukochany, dziadek, dziadek, niezrównany. Dziadek życia wciąż ciekawy, zawsze chętny do zabawy. Z babcią gadam sobie szczerze, z dziadkiem jeżdżę na rowerze. Bardzo lubię pić herbatkę z moją babcią, z moim dziadkiem. Dziadek z babcią przyjaciele, dziadek z babcią tropiciele. Marzeń, przygód i zagadek, super babcia, super dziadek. Dziadek z babcią przyjaciele, dziadek z babcią tropiciele. Marzeń, przygód i zagadek, super babcia, super dziadek.
Wiesz, mój dziadku, mój kochany, że dla ciebie mych nie szczędziłbym dziś sił. W znoju, głodzie czy o chlebie, abyś tylko wesół był. Niech stale radość i uciecha twoją kochaną ozdobią skroń i niebo niechaj ci się uśmiecha i anielska zawsze ochrania dłoń.
Nieraz, gdy sen skrzydła uniósł, ciebie widziałam, babuniu, jak swą delikatną ręką we śnie okrywasz mnie korydełką i codziennie widzę stale, jak się troszczysz o mnie wytrwale.
Dziś Dzień Dziadków nie psocimy, tylko dobrze wam życzymy. Wy bronicie nas od draki, bośmy małe rozrabiaki. Całujemy was serdecznie, żyjcie długo, nawet wiecznie.
Biegną wnuki ulicami z ogromnymi laurkami. Te laurki pełne kwiatów są dla wszystkich babci i dziadków, a dziadkowie wraz z babciami już czekają przed domami. Przez lornetki patrzą w dal, wystrojeni jak na bal. Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co? I co? Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? I co? Że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż 2 plus 3 plus 8. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę 100. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o Łopatkę dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co? I co? Że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas. Niech żyją długi czas i zawsze lubią nas. Włos na głowie ułożony, puder pięknie położony to babcia kochana. Modne dżinsy i bluzeczka, trampki, chustka, torebeczka to babcia kochana. Babcia nigdy nie narzeka i przed wiekiem nie ucieka. Tak, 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 tak. Będzie jeszcze 100 lat żyła, dobrym zdrowiem się cieszyła. Tak, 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 tak. Kto najlepsze dania robi, pyszne zupki i pierogi to babcia kochana. Słodki torcik czy babeczka, pierwsza klasa kuchareczka to babcia kochana. Babcia nigdy nie narzeka i przed wiekiem nie ucieka. Tak, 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 tak. Będzie jeszcze 100 lat żyła, dobrym zdrowiem się cieszyła. Tak, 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 tak.
Życzymy Ci, babciu, samych dni słonecznych, pogodnych, wesołych, jak ten nasz wierszyk. Żebyś nie miała nigdy żadnych zmartwień, by się spełniło każde z Twoich pragnień. Żebyś się czuła co dzień jak królowa i by Cię o nic nie bolała głowa. A Tobie, dziadku, czego życzyć mamy? Żebyś u babci miał tak jak u mamy. Dużo czasu wolnego, samych przyjemności, jak najmniej kłopotów i wiele radości. Nic do naprawiania, dźwigania, trzepania, tylko miękki fotel i coś do schrupania. A jak już się spełnią te nasze życzenia i w domu nie będzie już nic do zrobienia, wtedy się, dziadkowie, odświętnie ubierzcie i swoje babcie na spacer zabierzcie. A tak przy okazji zabierzcie też nas.
Bo bardzo lubimy spędzać z wami czas.